Yeah.
Tematem naszego dzisiejszego spotkania będzie butelka whisky z destylarni Tullibardine. Whisky, która została zabutelkowana przez firmę Murray McDavid, wydestylowana w 2016 roku, zabutelkowana w wieku zaledwie 4 lat, czyli whisky bardzo młoda, ale w przypadku destylarni Tullibardine whisky młode są cenione i oni bardzo często butelkują bez podania wieku swoje whisky i to są najczęściej whisky, które nie mają 10 lat. Dlaczego? Dlatego, że ich spirytus jest lekki, jest bardzo owocowy, ma też silne, silne nuty słodowe i w zapachu, i w smaku. Nie mamy tutaj nigdy wątpliwości, że mamy do czynienia z single malt whisky. Jest ceniona przez blenderów. Obecnie większość ich produkcji trafia do własnego blendu Highland Queen. Ciekawa jest sama historia destylarni. Jest to destylarnia stosunkowo młoda, bo powstała po II wojnie światowej w 1949 roku. Pięknie położona na wzgórzach. To jest region Highlands. Ale w tymże miejscu, które generalnie rzecz biorąc słynie z bardzo dobrej wody, z gór Ochil, z tych wzgórz, które nawet w maju potrafią być ośnieżone, wypływa wiele źródeł z bardzo czystą wodą i one zaopatrują destylarnię, ale kiedyś zaopatrywały browar. W 1488 roku powstał w Tullibardine browar, który już w 1503 roku od króla Jakuba IV otrzymał tytuł dostawcy dworu. To było w ogóle w tamtych czasach prawie że niespotykane, że browar otrzymywał tą gwarancję królewską. Potem powstawały w tym miejscu różne destylarnie, powiedzmy gorzelnie, tak, powstawały zakłady, które produkowały whisky. Pierwszy jest gdzieś odnotowany w annałach w 1798 roku. Potem była tam gorzelnia, która powstała w 1814 roku i działała ponad 20 lat. Ale tak jak powiedziałem, obecna to jest rok 1949 i w dodatku jest to destylarnia, która która przez część swojej krótkiej historii była zamknięta, była wyłączona, pracowników rozpuszczono. To są lata 1994-2003, kiedy Tullibardine w ogóle nie działa. Obecnie właścicielem jest bardzo znana w branży winiarskiej francuska firma Picard. Picard, który ma swoje winnice i to jest nie bez znaczenia w przypadku destylarni Tullibardine. Ma swoje winnice w Burgundii, w Dolinie Rodanu, w Dolinie Loary, robi wina słynne Châteauneuf-du-Pape i beczki po tych winach są wykorzystywane do starzenia whisky Tullibardine. To jest whisky, która pierwszą część swojego życia zwykle zaczyna w beczkach po bourbonie, natomiast potem jest leżakowana w beczkach po winach, oczywiście nie tylko francuskich, bo również portugalskich czy hiszpańskich, no ale ciekawostką są właśnie te beczki po Bordeaux, po Burgundach, czy właśnie po winach Châteauneuf du Pape, których mają po prostu łatwy dostęp dzięki temu, że Picard jest właścicielem destylarni. To jest destylarnia, która prowadzi krótką fermentację. To są 52 godziny, no to jest taka fermentacja jak na warunki szkockiej whisky, raczej krótsza niż średnia. I daje to właśnie lekki, owocowy, małoestrowy spirytus. Mają cztery alembiki. Początkowo zaczynali z dwoma alembikami, ale w 1973 roku dodano jeszcze dwa. I to tak wygląda, że ponieważ dwa dodatkowe to są takie masywne, ciężkie, ciężkie, rozłożyste alembiki cebulaste, ponieważ dwa zostały dodane, więc ta hala produkcyjna, hala destylacyjna jest niezwykle ciasna. Tak? Oczywiście destylarnia jest otwarta dla zwiedzających, ma swoje centrum dla zwiedzających, natomiast sama ta część produkcyjna jest po prostu bardzo, bardzo ciasna. I cóż, no myślę, że może czas zajrzeć do kieliszka i powiedzieć jeszcze dwa słowa na temat tej butelki, na czym polega jej wyjątkowość. Murray McDavid swoje whisky. Tutaj jest to linia, która nazywa się Benchmark. Swoje whisky zawsze sam finiszuje w różnych swoich beczkach. W tym przypadku wykorzystał beczki po sherry Pedro Ximenez, czyli tej najbardziej słodkiej sherry Pedro Ximenez. To jest jedyne Tak naprawdę wino, może poza Tokaj Esencja, w którym nie ma w ogóle żadnej kwasowości, tak? To tak naprawdę to jest wino, które ma konsystencję i smak syropu. No i ciekawe, jak to finiszowanie trwało 16 miesięcy, więc dosyć długo. Po tak słodkim winie, co one zrobiło z młodziutką whisky. Otóż w zapachu czuć rzeczywiście, że to jest, wydaje się w ogóle ta whisky starsza niż jest w zapachu. Wydaje się ciężka. Wydaje się, że to Pedro Ximenez niemal całkowicie przykryło tą taką rześką owocowość, która jest wyznacznikiem Tullibardine, ale też Murray McDavid ma to do siebie, że lubi zmieniać te profile whisky, tworzyć coś całkowicie swojego, jakby własną wariację na temat poszczególnych destylarni. I tutaj ten zapach jest taki ciężki, maślany, kremowy, słodki. Jest też w tym zapachu dużo słodu, to akurat jest dla Tullibardine typowe. Jest dużo takiego śrutowanego ziarna, które w młodych whisky z tej destylarni znajdujemy. No i spróbujmy. W ustach jest bardzo słodowa, jest jednocześnie słona. Jest słona, co jest pewnym zaskoczeniem, jest bardzo oleista, jest taki posmak troszkę oliwkowy, jest też są bakalie, które są charakterystyczne dla sherry Pedro Ximenez, czyli mamy tutaj rodzynki, mamy suszone morele. Ta whisky wydaje się być rzeczywiście starsza niż jest. Gdyby w degustacji w ciemno miał próbować i próbować osądzić wiek tej whisky, to stawiałbym na przynajmniej 12 lat. Tak mocny jest wpływ tego Pedro Ximeneza. No on gdzieś dał tej whisky bardzo dużo ciała, tak? No to syropowate, gęste, gęste wino. To była beczka pierwszego napełnienia po sherry Pedro Ximenez. Dała właśnie tutaj dużo, dużo treści w ustach. A z kolei finish jest nawet trochę pikantny, tak? W tym finiszu znajduję takie nuty, smak, posmak, który mi się kojarzy z piernikiem, z okresem zimowym, z przyprawami korzennymi, goździki, może troszkę gałki muszkatołowej.
Whisky, która wcale mi się nie kojarzy z wypustami, które znamy z destylarni Tullibardine. Whisky ciekawa, whisky, którą rekomenduję w tym tygodniu jako whisky tygodnia. Chciałbym, żebyśmy sobie w tym tygodniu o niej rozmawiali, próbowali jej razem i recenzowali. Murray McDavid, seria Benchmark Tullibardine 2016, zabutelkowana w wieku 4 lat, finiszowana w beczkach po sherry Pedro Ximenez. Dziękuję Wam bardzo za uwagę.